Bo też miałem takie pytanie do ministra Adama Niedzielskiego, jednak nie mogłem zadać. Co mam powiedzieć mojej koleżance, która w czasie pandemii nie mogła pożegnać swojego umierającego ojca, ponieważ takie były wytyczne, obostrzenia, nie mogła zobaczyć się z krewnym.
Co pan ma powiedzieć, to myślę, że pan powinien wiedzieć. Jeżeli pan nie wie, co pan ma powiedzieć, no to znaczy, że nie ma pan w sobie za grosz empatii. No to znaczy, że nie ma pan w sobie za grosz empatii. No to znaczy, że nie ma pan w sobie za grosz empatii. No to znaczy, że nie ma pan w sobie za grosz empatii.